Mistrz świata z przegraną pozycją po zaledwie pięciu ruchach. Kim jest przeciwnik? Totalnym amatorem. Poszedł gambit królewski, debiut, który był najpopularniejszy w dziewiętnastym wieku. Tak właśnie wtedy rozpoczynało się partię szachów. Czarny wyprowadził swojego skoczka, mistrz zrobił to samo, czarny rozwinął teraz gońca i pan Magnus postanowił zdobyć centralnego piona. Czarny natomiast zagrał pionem o jedno pole do przodu. Jest to obiektywnie głupi ruch, ale ma w sobie pewną pułapkę. Mianowicie kusi, żeby zająć centrum całkowicie pionami, tak żeby figury czarnego nie miały się gdzie ruszać. I rzeczywiście mistrz świata to właśnie zagrał. I tutaj jego pozycja jest kompletnie przegrana, ponieważ czarny może zbić tego pionka, następnie dać szacha, a jeżeli biały się zasłoni, to można zdobyć pionka, atakując króla, atakując wieżę, atakując skoczka, więc coś tutaj biały straci i czarny ma kompletnie wygraną pozycję. Niestety pan amator grający czarnymi po prostu odsunął swojego gońca i jego pozycja zrobiła się totalnie przegrana i tę partię szybko przegrał.